Święta Faustyna Kowalska, autorka słynnego dzienniczka, mistyczka, stygmatyczka, nazywana apostołką Bożego Miłosierdzia, znana przede wszystkim jako głosicielka kultu Miłosierdzia Bożego. W dzisiejszym filmie chcę przedstawić wam żywot świętej Faustyny Kowalskiej. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji i łapki w górę, a ja zapraszam do oglądania. Helena Kowalska, bo tak naprawdę miała na imię, urodziła się dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset piątego roku we wsi Głogowiec. Była trzecią z dziesięciorga dzieci. W tysiąc dziewięćset czternastym roku przyjęła pierwszą komunię świętą. Trzy lata później rozpoczęła naukę w szkole podstawowej. Jednakże pomimo dobrych wyników musiała zrezygnować z nauki, by pomagać matce w domu. Gdy skończyła szesnaście lat, opuściła dom rodzinny, by na służbie u zamożnych rodzin w Aleksandrowie, Łodzi i Ostrówku zarobić na własne utrzymanie i pomóc rodzicom. Jednak przez cały ten czas myślała o życiu zakonnym. O swoich planach powiedziała rodzicom rok później. Jednak ojciec nie wyraził zgody na tą propozycję, uzasadniając swoją decyzję brakiem pieniędzy na wyprawę wymaganą w klasztorach. W lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, kiedy Helena wraz z koleżankami uczestniczyła w zabawie w parku koło łódzkiej katedry, Pan Jezus przemówił do niej i polecił niezwłocznie pojechać do Warszawy i wstąpić do klasztoru. Helena podjęła decyzję, by nie wracać już do domu. Poinformowała swoją siostrę o swoich planach i pojechała pierwszym pociągiem do Warszawy. Następnego dnia zgłosiła się do zgromadzenia sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Jednak przez następny rok musiała pracować w Warszawie, by zebrać pieniądze na wyprawę. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku została przyjęta do zgromadzenia. Wraz z habitem otrzymała imię Maria Faustyna. Od marca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku Bóg doświadczał siostrę Faustynę ogromnymi trudnościami wewnętrznymi. W Wielki Piątek tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku zbolałą duszę Faustyny ogarnął żar Bożej miłości. Zapomniała o własnych cierpieniach, poznając, jak bardzo cierpiał dla niej Jezus. Rok później złożyła pierwsze śluby zakonne. Następnie służyła w różnych domach, między innymi w Krakowie i Litwie, pełniąc rozmaite obowiązki. W zakonie żyła przez trzynaście lat. dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku po raz pierwszy ujrzała Pana Jezusa Miłosiernego. Wtedy usłyszała polecenie, by namalować obraz na podstawie objawienia Zbawiciela, którego doznała. Dwa lata później została skierowana do domu zakonnego w Wilnie. Na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku zwróciła się z prośbą do artysty, malarza Eugeniusza Kazimirowskiego, o wykonanie obrazu Miłosierdzia Bożego. Gdy w czerwcu ujrzała ukończony obraz, płakała, gdyż Chrystus nie był tak piękny, jak go widziała. Obraz został wystawiony po raz pierwszy w czasie Triduum, poprzedzającego uroczystość zakończenia jubileuszu Odkupienia Świata w dniach dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Został umieszczony wysoko w oknie Ostrej Bramy, tak by było go widać z daleka. Uroczystość ta zbiegała się z pierwszą niedzielą po Wielkanocy, która miała być przeżywana na polecenie Chrystusa jako święto Miłosierdzia Bożego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku stan zdrowia siostry Faustyny znacznie się pogorszył, gdyż stwierdzono u niej zaawansowaną gruźlicę. Od marca tego roku do grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku przebywała na leczeniu w szpitalu. W tym czasie wiele się modliła. Po powrocie ze szpitala pełniła przez pewien czas obowiązki furtianki. Starała się bardzo, by żaden ubogi nie odszedł bez choćby najmniejszego wsparcia od furty klasztornej. Chrystus polecił Faustynie napisanie dzienniczka, by szerzyć kult miłosierdzia Bożego. Codziennie o godzinie piętnastej Faustyna czciła jego konanie na krzyżu. Dzięki Faustynie powstał obraz Jezusa Miłosiernego i słynne już Jezu ufam Tobie, Koronka do Miłosierdzia Bożego, Godzina Miłosierdzia, Litania oraz Święto Miłosierdzia Bożego w drugą niedzielę wielkanocną. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku stan zdrowia Faustyny znacznie się pogorszył. Po długich cierpieniach, które znosiła bardzo cierpliwie, zmarła w wieku trzydziestu trzech lat, piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Siostra Faustyna została beatyfikowana osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a ogłoszona świętą trzydziestego kwietnia dwutysięcznego roku. Święta Faustyna jest patronką poszukujących nadziei, cierpiących, grzeszników, a także patronką miasta Łodzi i Wilna. W ikonografii święta Faustyna przedstawiana jest w czarnym habicie, w stroju swego zgromadzenia. Jej wspomnienie obchodzimy dwudziestego piątego lipca. Święta Faustyno, módl się za nami. Jeśli spodobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie znajomym. Wbijajcie też na nasze social media, do których link macie w opisie. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Z Panem Bogiem.